Namaszczona osoba, która wypełnia następujące warunki, aby być Bożym kanałem mocy. I pierwszy punkt, słuchajcie, jest bardzo ważny. I może przeczytamy go wszyscy razem. Rozwinęła efektywne życie osobistej modlitwy z Bogiem Ojcem. Pan Jezus powiedział, wy módlcie się tak, Ojcze nasz. Więc On mówi, nie przychodzicie do Ojca jako petenci, którzy czegoś potrzebują, ale jako synowie Boga zrodzeni przez Niego. Jako mężczyźni i kobiety zrodzeni z Boga. Więc jest to zupełnie inny poziom modlitwy. Wyobraźcie sobie kogoś, kto ma wszystko, a przychodzi do niego ktoś, kto jest w potrzebie. A jak traktuje tego, kto jest jego synem, który przychodzi do niego, który jest zrodzony z niego? Jest, jest to niezwykle, to jest po prostu inny, zupełnie inny poziom. Zupełnie inny poziom. Drugi punkt. Żyje w intymnej społeczności z Ojcem. Przeczytajmy to razem. Żyje w intymnej społeczności z Ojcem. Zna Ojca, zna Jego miłość. Chodzi w Jego obecności. Tak jak Pan Jezus powiedział, Ojciec jest we mnie, a ja jestem w Nim, więc w tej relacji żyję. Mówi też do Niego, tatusiu, kocham Cię, należę do Ciebie, Ty mnie zrodziłeś. Właśnie w takiej intymnej społeczności. Trzeci punkt. Taka osoba otrzymała od Boga prawdziwą wiarę. Przeczytajmy razem. Otrzymała od Boga prawdziwą wiarę. Wiara jest czymś, czego my sami nie potrafimy sobie wytworzyć. Kiedy otwieramy się na Boga, kiedy cytujemy Jego słowo, Jego obietnicę, ona do nas przychodzi. Ona przychodzi i ona jest w tobie, we mnie. Musimy mieć taki rodzaj Bożej wiary. Miejcie wiarę Boga, miejcie Boży rodzaj wiary albo wiarę w Boga. Czwarty punkt. Otrzymała od Boga jasne udzielenie e, lub namaszczenie mocy. Powtórzmy wszyscy. Otrzymała od Boga jasne udzielenie lub namaszczenie mocy. I Gdybyśmy na przykład zobaczyli do ósmego rozdziału Dziejów Apostolskich, to tam jest historia opisana, kiedy Filip głosił w Samarii, znały się wielkie znaki, cuda, demony z ludzi wychodziły, ludzie byli uwalniani, uzdrawiani. Ale kiedy apostołowie się dowiedzieli, posłali Piotra i Jana, co oni robili? Tam byśmy przeczytali. Oni nakładali na nich ręce i oni przyjmowali namaszczenie Ducha Świętego. Duch Święty zstępował na nich. Ktoś by powiedział, no po co, skoro oni byli tak dotknięci głoszeniem Filipa, Bóg przez Filipa robił tak niesamowite rzeczy, więc, ale przyszli apostołowie i oni takiego namaszczenia im udzielali. I to jest niezwykle ważne. Otrzymali od Boga jasne udzielenie i namaszczenie mocy. Piąty punkt. Taka osoba żyje świętym życiem w dyscyplinie Ducha Świętego. E, przeczytajmy razem. Żyje świętym życiem w dyscyplinie Ducha Świętego. To znaczy, że e, jest prowadzona przez Ducha. W liście do Rzymian w ósmym rozdziale jest napisane, bo ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Boga. Prowadzeni przez Ducha Bożego. Prowadzeni w każdej sprawie. I jakby ta głęboka świadomość, że wszystko, do czego nie zainspiruje cię Duch Boży, będzie twoim działaniem, twoim wysiłkiem. Wiecie, to jest niesamowite. Duch Święty wie wszystko, co potrzebujemy wiedzieć, żeby usługiwać skutecznie. I kiedy będziemy mieli Jego prowadzenie, po prostu będziemy działać w sposób bezbłędny. Szósty punkt. Słyszy Jego głos. Taka osoba, przez którą to namaszczenie Boże działa, ona słyszy głos, słyszy Ducha Świętego. Powtórzmy. Słyszy Jego głos. Siódmy punkt. Nauczyła się być jak małe dziecko i jest posłuszne, cokolwiek Bóg powie. E, pamiętacie, niedawno czytaliśmy to, kiedy uczniowie dyskutowali, kto w Królestwie Bożym jest większy albo największy. E, postawił dziecko i powiedział, powiedział tak, jeśli nie staniecie się jak to dziecko, to nie ma żadnego innego sposobu, byście weszli do Królestwa Bożego i w tym Królestwie funkcjonowali. Nie ma takiej możliwości. Więc Jeżeli chcemy w Królestwie Bożym funkcjonować, musimy być jak dzieci, które z ufnością przyjmują, nie dyskutują i robią to, co powinni robić. I jeśli chodzi o dziecko, to jest jeszcze to słowo zależność od ojca. Pamiętacie, mówiłem o Ignacym, że gdyby Moniki zapytać, czy kiedykolwiek Ignacy przyszedł Adama i, i zapytał się taki zmartwiony, co ja jutro będę jadł? Albo co ja sobie ubierzę? I taki strasznie zmartwiony. Słuchajcie, to dziecko tego nie zrobi, bo, bo ono wie, że od tego są rodzice. To nie jest jego problem. I Bóg chce, żebyśmy tak, tacy zależni byli od Niego we wszystkim. I Biblia powiada, że jakże ten, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wydał, nie darowałby nam z, w, w Nim wszystkiego. No, wszystko, co jest potrzebne do życia pobożności, mamy w Jezusie. Ósmy punkt. Taka osoba jest wypełniona współczuciem Jezusa i wiarą czynną w miłości. E, przeczytajmy razem. Jest wypełniona współczuciem Jezusa i wiarą czynną w miłości. Jeszcze raz. Jest wypełniona współczuciem Jezusa i wiarą czynną w miłości. Słuchajcie, kiedy Bóg chce was używać do uzdrawiania innych ludzi i pomagania im, to motywem ma być prawdziwa miłość, to głębokie współczucie bólu i problemów, z jakimi borykają się ludzie w chorobach, związaniach demonicznych, że masz w sercu współczucie, Boże, Boże współczucie, współczucie Jezusa. Ono tobą kieruje, a nie, żeby tu zabłysnąć, że ja coś zrobię. Nie, to jest tak dalekie. Od, to jest po prostu, w tym momencie zaczyna się manifestować egoistyczna ludzka natura. Chcesz, człowiek chce zaistnieć. I jeżeli na przykład taki motyw jest, że ktoś chce zaistnieć, być super duchowy, pokazać innym, że Bóg przez niego takie rzeczy czyni, więc po prostu to jest złe. To jest grzech.
Dziewiąty punkt. Jest gotowa zapłacić cenę i koszt niesienia namaszczenia. Przeczytajmy. Jest gotowa zapłacić cenę i koszt niesienia namaszczenia. Więc y, y, wiemy też, że apostołowie byli namaszczeni Duchem Świętym. Duch Święty daje zdolność do, do wykonywania Bożych dzieł. Obdarowuje nas darami, abyśmy byli w stanie w właściwy sposób wypełniać Jego dzieła. Ale wiemy, że to się wiąże z prześladowaniem i to namaszczenie, które jest w nas, nie pozwoli nam być bezużytecznymi. I nie będzie nigdy tak, że ci się czegoś nie będzie chciało zrobić, ale namaszczenie popchnie cię do, często do wysiłku wielkiego, do tego, żeby na przykład dotrzeć do osoby, która jest w potrzebie. Bóg powie, chciałbym, żebyś tam pojechał. Pamiętam, kiedyś byłem na konferencji i Alan Vincent opowiadał taką historię. Modlił się nad ludźmi i nad chustkami, które przynosili ludzie, które potem zanosili do chorych i chorzy byli uzdrawiani. I stanął przed pewnym człowiekiem i Duch Święty tak powiedział, posłuchaj, chcę, żebyś gdzieś z nim pojechał, tu chustka nie wystarczy. No i mówił, że było to bardzo daleko, ale miał dosyć długą przerwę między wykładami, więc postanowił, że pojedzie z tym człowiekiem. I pojechali do tego domu i okazało się, że ojciec rodziny, który, którzy adoptowali chyba trójkę dzieci, dzieci po prostu nie były jeszcze dorosłe, był pełny miłości człowiekiem. Mówi, jak ja go zobaczyłem, pełny miłości człowiek, Bożej miłości. I powiedział tak, pierwszą rzeczą, którą zauważyłem u niego, to duch śmierci. Nakazałem duchowi śmierci, aby opuścił tego człowieka. I był podłączony, miał e, również nowotwora, był podłączony e, do całej aparatury, bo był już naprawdę w ciężkim stanie. A potem powiedział do niego, posłuchaj, teraz ty sam rozpraw się z rakiem. Wiecie, kiedy duch śmierci go opuścił, on powiedział do tego ducha raka, wynoś się z mojego życia. W jednym momencie wyrwał wszystkie te połączenia, że tak powiem, do aparatury I wstał i był w stu procentach zdrowy. I czasem, i mówi tak, ledwie zdążyłem na następny wykład i to był wysiłek dla mnie. I to jest to pytanie. Taka osoba jest gotowa zapłacić cenę i koszt niesienia Bożego namaszczenia. Ludzie czekają. Wiecie, ja kiedy często patrzę, jak na Facebooka, czy i widzę, jak ludzie proszą, błagają o pieniądze dla dziecka, które jest po prostu chore i, i, i trzeba za leczenie zapłacić wielką cenę, dosłownie błagają. A to sobie myślę, a my mamy odpowiedź dla tych ludzi. Nie rusza nas to, że dzieci odchodzą, umierają, cierpią, całe rodziny. Nie rusza nas to, skoro mamy odpowiedź. Ciągle jesteśmy zajęci swoimi sprawami. E, dziesiąty punkt. Nie jest nieśmiała lub bojaźliwa, lecz gotowa do działania i używania udzielonego daru. Przeczytajmy. Nie jest nieśmiała lub bojaźliwa, lecz gotowa do działania i używania udzielonego jej daru. Więc czasem jest tak, no. E, czuję, że Duch Święty cię zachęca. Podejdź do tego człowieka, porozmawiaj z nim. On jest w potrzebie. Ale ty mówisz, no, no jestem z natury nieśmiały. Wiesz, powiem ci tak. Możesz pokonać tą nieśmiałość, kiedy masz odpowiedź dla tego człowieka. Kiedy masz dla niego uzdrowienie, uwolnienie, słowo wiary, nadziei. Ja chyba punkty pomyliłem, nie? E, jest pokorna i chętna do uczenia się i bycia poddaną korekcie. Jest pokorna, o taka osoba jest pokorna i chętna do uczenia się i przyjmuje korektę. Przeczytajmy. Jest pokorna i chętna do uczenia się i bycia poddaną korekcie.
Że ciągle wiemy, że Bóg ma więcej, że chce nas nauczyć nowych rzeczy. I że jeżeli Bóg nas używa, to nie znaczy, że nie mamy być korygowani. Mamy być korygowani, aby Bóg nas mógł jeszcze w sposób bardziej potężny używać. Wiecie, nawet gdyby tak było, że gdyby Bóg cię użył do tego, żeby przynieść na przykład uwolnienie, uzdrowienie jakiemuś człowiekowi, a, a ty byś pomyślał, no super, popadłbyś w pychę, no to jest koniec. To jest koniec. I ostatni punkt. Pragnie się uczyć być uczona nowych rzeczy przez Ducha Świętego. Przeczytajmy. Pragnie się uczyć i być uczona nowych rzeczy przez Ducha Świętego. Czy Bóg ma nowe rzeczy? Ciągle, każdego dnia będzie miał nowe Boże rzeczy, które chce nas nauczyć. Wiecie, my jako ludzie często chcemy działać w sposób szablonowy. Ale Bóg nas będzie uczył, że tak jak Jezus uzdrawiał, podchodząc do każdego człowieka osobiście i często robił to w zupełnie inny, nowy sposób. Tak Duch Święty chce nas uczyć, jak mamy podejść. Jeżeli się tego nauczymy, po prostu będziemy w tym precyzyjni i pomoc Boża przyjdzie do tych ludzi, do, do takich osób. Przestudiujcie sobie. Moglibyście nawet wszystkie te miejsca razem ze Słowem przestudiować. Jeżeli będziemy spełniać te warunki, po prostu Boże życie będzie w nas wypływać i ludzie będą błogosławieni wokół nas. Słuchajcie, to jesteśmy do tego zaproszeni.